Jesień i zima to okres wzmożonych zachorowań na grypę. Najskuteczniejszą metodą uniknięcia zachorowania są coroczne szczepienia.
Grypa to choroba zaraźliwa, bardzo zakaźna. Wywoływana jest przez wirusy typu grupy A i B, czasami C. Niestety wywołuje ona dość ostre infekcje układu oddechowego i zaraźliwość tej choroby szerzy się przez bezpośredni kontakt, czasami również przez skażone przedmioty. Objawami grypy są przede wszystkim wysoka gorączka sięgająca do 40 stopni Celsjusza, jak również bóle kości, bóle stawów, bóle mięśni. Objawami też mogą być dreszcze. Myślę, że to są takie najważniejsze objawy, które powinny nas już zaalarmować, że zbliża się być może choroba właśnie grypa. Najskuteczniejszą metodą zapobiegania grypie są szczepienia. Szczepienia powinno się wykonywać właśnie w zbliżającym się okresie jesiennym, czyli to jest nasz pierwszy dzwonek do tego, żeby zastanowić się nad tym, kiedy podjąć szczepienia. W Polsce okres zachorowań na grypę i choroby grypopodobne jest właśnie od września do kwietnia. Kulminacyjny punkt zachorowań jest w okresie między styczniem a marcem. Dlatego wskazane by było właśnie wykonywać szczepienia przeciwko grypie. Właściwie już od teraz można zacząć podejmować takie działania do połowy listopada, dlatego że wtedy te osoby zaszczepione w tym okresie, w tym punkcie kulminacyjnym osiągają tą największą odporność. Szczepienia w kraju, które my dysponujemy, to są szczepionki, które są przede wszystkim skierowane do wszystkich osób powyżej 6 miesiąca życia. Oczywiście, jeśli nie ma przeciwwskazań medycznych. Szczepionki te nasze są dedykowane również dla osób, pań, które starają się zajść w ciążę, dla kobiet ciężarnych. Niemniej jednak w pierwszej kolejności myślę, że takim szczepieniom powinny się poddać osoby, które przewlekle chorują, czyli na przykład na cukrzycę, na choroby serca, na nowotwory, na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Myślę, że nad takimi szczepieniami powinny się również zastanowić osoby, które pracują w dużym skupisku osób, ludzi, tak? Tam, gdzie jest duże skupisko, bo wtedy są najbardziej narażeni i na pewno też osoby, które mają kontakt z chorymi, czyli na przykład mam tu na myśli lekarzy, pielęgniarki, czy ewentualnie nauczyciele.
Kiedy choroba już nas dopadnie, pamiętajmy, że najlepiej zostać w domu i unikać dużych skupisk ludzi, gdyż wirus ten łatwo przenosi się na inne osoby.